Cześć, kochany. Jak tam przeżycia twoje? Dalej się oszukujesz? Dalej udajesz, że wszystko ktoś tam zawinił? Przez tamtego, przez owego, przez Tuska, przez kogoś. Dalej? Dalej rzucasz odpowiedzialność na innych, że ktoś tam coś tam? Nie tędy droga, już teraz się nie uda. Nie uciekniesz przed tym, bo doprowadzi cię do szaleństwa. W ucieczkę w nałogi. To jest najprościej. Potem sobie oszukujesz się, że jednak nie pijesz. Nie, ale jednak pijesz. Albo jednak ćpasz, albo palisz papierosy. To jest wszystko nałóg. Potem cukier. <laughs> Potem, że tamci są tacy, oni, oni. Wszystko to ty. Na bank ty wszystko. Wszystko ty sobie planujesz, zaplanowałeś, żeby doświadczyć. A potem jeszcze obwiniasz innych. Wszystko to ty. Pora to udźwignąć, rozliczyć się sam ze sobą, popatrzeć w lustro, do pożygu aż. Spotkać się ze sobą. I nie jest łatwo. Nie ma co tego zamiatać pod dywan i znowu udawać, że ho, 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 jaki jestem przebudzony, kurwa jasna, i w ogóle nic nie przeklinam. Nie. Po prostu bądź sobą w końcu. Bądź sobą. I przestań udawać świętoszka, bo nim nie jesteś, nikt tutaj nie jest. Znajdujemy się aktualnie w jakimś czyśćcu, bo jak inaczej to wziąć pod uwagę, co tutaj się odpierdala. Jak widzisz wkoło, wszyscy się bawią. Czasem jest to naszym kosztem, bo my jakby kupujemy sobie ten scenariusz. I patrzymy, niektórzy patrzą jeszcze w telewizor i <gasps> co tam się dzieje? A tam to już w ogóle jest totalna iluzja. <laughs> To wszystko jest twoje. To, jaki jesteś wewnątrz, działa na zewnątrz. To wszystko, co zrobiłeś komuś, to cię prędzej czy później dopadnie. Cokolwiek to było. Czy dobrego, czy złego. W skali makro wszystko jest dobre, ponieważ ty doświadczasz, zbierasz doświadczenia. Ale jeśli nie opamiętasz się w miarę szybko, to pozamiatasz się i uciekniesz stąd, wiesz? Uciekasz. Uciekasz w choroby też. Nie tylko w nałogi. <laughs> To jest dopiero jazda, jak ludzie uciekają w raki, różne problemy, wylewy, biorą sobie jakieś, dźwigają na swoich barkach jakieś katastrofalne sprawy, majątki, pieniądze. Przecież tego nie zabierzesz ze sobą, rozumiesz? Nie zabierzesz.
Nie zabierzesz tego ze sobą. O co się martwić? Nie ma się o co martwić. Nikt ci obcy nie weźmie niczego. Ja na przykład jestem takim człowiekiem, że nigdy w życiu bym ci nie wziął nic. Chociażby nie wiem, co leżało. Po prostu to jest twoje. Sam se weź to udźwignij. Sam se to udźwignij wszystko. <laughs> A ja pogłębiam swoją czystość jeszcze bardziej, jeszcze bardziej i jeszcze bardziej. Z dnia na dzień zmieniam się niesamowicie, walczę ze sobą, sam ze sobą. Sam ze sobą. Jak patrzę, co się wkoło dzieje, to tylko się śmieję po prostu, że kurtyna opadła, że coś tam się pokazuje, że ktoś tam wychodzi tak i w ogóle ja od samego początku już wiedziałem właściwie, jak to wygląda. Czuję jakoś, bardzo tak wczucie mi to wszystko poszło w odbieranie tej rzeczywistości. To jest... I te wszystkie wróżki, które zakłamują, zaklinają to wszystko i chcą to wszystko zamanifestować po prostu, okryć serduszkiem i kwiatuszkami. No nie, to nic nie da. Bo gówno dalej będzie śmierdzieć pod tymi kwiatkami. Także zrób porządki. Może ci się uda w tym wymiarze to zrobić, zanim umrzesz. Nie? No bo po co masz znowu się wracać i potem znowu coś naprawiać? A nóż widelec jeszcze bardziej sobie napsujesz? <laughs> Dobra. Ty i tak musisz żyć po swojemu. Pamiętaj, nie słuchaj mnie wcale. <laughs> No bo to jest w ogóle obłęd, gdybyś ty mnie słuchał, jak masz żyć. No. Ludzie na przykład wysyłacie mi wiadomości, co mam zrobić. No kurwa, sam se zrób, no. Naprawdę, weźcie odpowiedzialność w końcu za swoje życie. Ludzie. Przecież ja wam nie powiem, jak macie żyć, bo i tak nie zastosujecie się do tego. Po co? Po co? Po co macie się do tego zastosować? Przecież każdy ma odmienne życie. Każdy ma inny scenariusz. <laughs> To jest dopiero odlot. <laughs> Oj. Trzymaj się. Obojętnie jaki jesteś, kim jesteś. Kocham cię takim, jakim jesteś. Jeśli wziąłeś sobie taki ciężki scenariusz, to szczerze ci współczuję i wspieram cię w tym. Całym sercem, całą miłością swoją cię wspieram. Wszyscy się wspierajmy, chwyćmy się za ręce jak dzieci w przedszkolu, po to, żeby się pobawić, po to, żeby zatańczyć z koleżanką. Niekoniecznie po to, żeby iść gdzieś tam z nią. To nie ma sensu. Przecież wszystko to znasz. Wszystko to już wiesz, jak to działa. Wszyscy tu jesteśmy braćmi i siostrami. To jest takie piękne. <laughs> Trzymaj się. Pa, pa. <laughs>